Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę. Otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznie, zbudował wieżę. W końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi i jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: czy nigdy nie czytaliście w piśmie, ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił, jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Arcykapłani i faryzeusze, słuchając jego przypowieści, poznali, że o nich mówi. To też starali się go pochwycić, lecz bali się tłumów, ponieważ miały go za proroka. Oto słowo Pańskie. Trzeci wymiar. Trzy wymiary ma kłamstwo, które zasiane zostało w sercach pracowników winnicy. Zasiane przez strach, przez brak relacji z gospodarzem, przez zazdrość, przez chciwość. One je podlewały.
Najpierw to przekonanie, że gospodarz chce im coś odebrać, że chce im coś zabrać, że jest nieuczciwy, że jest niesprawiedliwy. A w rzeczywistości to dla nich zbudował winnicę, dla nich zbudował mur, aby mogli tam uprawiać ją bezpiecznie. Dla nich zbudował wieżę, z której mogli się bronić, ale w której też można było trzymać zbiory. Dla nich zbudował tłocznię, w której z winogron mogli produkować sok, a z soku wino. To wszystko było dla nich. Dla nich przekopał ziemię, zasadził winną latorośl, podlewał ją, doglądał, przycinał. W końcu nie chce niczego w zamian. Kiedy jest mowa o tym, że chce odebrać ten plon mu należny, winogrona wiemy, że służą do produkcji wina. Wino jest symbolem radości, szczęścia, wesela. On chce razem z nimi świętować. On chce razem z nimi się cieszyć. Z gospodarzem, który cieszy się widząc, że ci, którzy są u niego zatrudnieni, są szczęśliwi. To jest pierwszy wymiar. Oni i gospodarz. Jest drugi wymiar. Oni i inni słudzy. Ci, których gospodarz do nich wysyła. W końcu oni i syn. Umiłowany syn gospodarza. Znowu strach. Chce nam coś zabrać, jest naszym rywalem, zagraża naszej pozycji. A w rzeczywistości jest inaczej. Skoro jest synem, to ma serce ojca. Skoro jest synem, to tak jak ojciec chce ich dobra. Nie jest konkurentem, jest przyjacielem. I w końcu oni sami czują się niewolnikami. Zapominają, że są dzierżawcami, że są wolni, że mogą tam być, ale kiedy im się nie podoba, mogą to miejsce opuścić. Nagle zaczyna im się wydawać, że są zniewoleni, że Pan im zabiera wolność, że Pan im zabiera szczęście, że tam, gdzie są, nie można inaczej, jak tylko pozbywając się Jego władzy, Jego zależności. I ta Ewangelia nie jest, ta przypowieść nie jest tylko o rolnikach, ale jest o nas, bo w naszych sercach też jest zasiewane kłamstwo, które ma trzy wymiary.
Najpierw względem Pana Boga, że jest Bogiem, który mnie ogranicza, coś mi odbiera. Pewnie to w życiu każdego ma troszeczkę inny wymiar, w życiu każdego ta pokusa wygląda inaczej, ale jest jakaś niepewność, że Pan Bóg dał słowo i go nie dotrzymał, że Pan Bóg obiecał, a my tego nie widzimy. Różne to są momenty. Przychodzi jakaś trudność, przychodzi cierpienie, czujemy się samotni z jakimś naszym problemem. Patrzymy na innych ludzi, widzimy, że oni nie idą za Panem Bogiem i mają domy, samochody, pracę, zdrowie. No a my jakoś idziemy za Nim i może jest trochę inaczej. Potem ten drugi wymiar z innymi ludźmi, na których zaczynam patrzeć jak na rywali, a nie jak braci. Tak jak bracia patrzyli na Józefa. Chociaż byli od tego samego ojca, to nie widzieli w nim swojego brata, najmłodszego, 17-latka wtedy. Tylko widzieli rywala, widzieli kogoś, kto zagraża ich pozycji. Ja też mogę patrzeć na drugiego jako na konkurenta. Mogę poddać się jakiejś zazdrości, która się we mnie rodzi. Mogę pielęgnować w sobie zawiść. I się rodzą podziały, bo to nie są już moi bracia, tylko przeciwnicy. I w końcu ja sam. Ten wymiar, w którym zaczynam patrzeć na siebie jako na niewolnika, niewolnika Boga, a w rzeczywistości jestem Jego synem, jesteś Jego córką, obdarowanym jak ci rolnicy. Cały świat stoi przed nami. Cały świat ze swoim pięknem, cały świat ze swoim życiem, z tym, co wspaniałe. Bóg każdego z nas stworzył, chcąc dać nam życie. Patrzył na każdego z nas w swoich marzeniach z zachwytem. Wiedział, że gdyby kogokolwiek z nas zabrakło na tym świecie, to on by nie był tak wspaniały, jak on go pragnie. Już kiedy o nas myślał, to wiedział, że jesteśmy tą cząstką, która jest potrzebna światu, żeby ten świat był piękny, żeby ten świat był dobry. Nikt z nas nie jest tutaj przez przypadek. Ostatnio usłyszałem takie zdanie, które mi się spodobało, że przy nikim z nas, jak Pan Bóg nas stwarzał, Pan Bóg nie kichnął. On każdego z nas chciał takimi, jakimi jesteśmy, z tymi talentami, które nam dał, komuś więcej, komuś mniej, z wrażliwością, z charakterem, z temperamentem, bo wiedział, że bez nas ten świat nie byłby tak wspaniały.
To kłamstwo, ono ciągnie się przez całą historię ludzkości. Zobaczcie, od Adama i Ewy. Pierwsza wątpliwość, czy Bóg rzeczywiście jest dobry. Czegoś mi zakazał, coś jednak chce nam odebrać, coś przed nami chce ukryć. Potem Kain i Abel. On jest bardziej kochany przez Boga, ja jestem mniej kochany przez Boga. I tak jak patrzymy na historię zbawienia, to takich wydarzeń jest mnóstwo, takich osób, tych dylematów. To kłamstwo jest jakoś częścią naszego życia. Każdy z nas jest jakoś na to kłamstwo narażony. Jakie jest rozwiązanie? Rozwiązaniem jest Jezus Chrystus. Na każdy z wymiarów tego kłamstwa. Najpierw to, że Bóg zapomniał, że nie dotrzymał słowa, że nie pamięta, że go nie ma. Syn Boży stał się człowiekiem. Jezus przyszedł na ziemię. Zniżył się do poziomu swoich sług. To jest pierwsze. Bóg nie zapomniał. Bóg do końca walczy o mnie, do końca walczy o każdego człowieka. Dalej Syn, który nie tylko przyszedł na ziemię, ale powiedział, że jesteśmy Jego braćmi. Już was nie nazywam sługami, ale przyjaciółmi. W końcu dla każdego z nas ten ostatni wymiar rany, ostatni wymiar tego kłamstwa. Jezus mówi, nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół. Jezus, który bardzo osobiście mnie i ciebie nazywa przyjaciółmi. Jaki jest lek na to kłamstwo? Jaka jest bariera? W jaki sposób możemy z tego kłamstwa wyjść? Bo ono nieraz bardzo głęboko w nas siedzi, w naszych myślach, w naszym sposobie patrzenia na siebie, patrzenia na świat, patrzenia na innych, w naszym sercu też mocno, nie? W jakichś emocjach, które nas oskarżają, które nie pozwalają uwierzyć w to, że to wszystko, co Jezus mówi, to wszystko, co Bóg o nas mówi, jest prawdziwe. Że tam cały czas jest jakieś ale. Myślę, że lekiem na to jest wdzięczność. Jest taka codzienna uważność na to, czym Pan Bóg mnie obdarza. I chciałbym Was zachęcić, bo rekolekcje są takim czasem, kiedy oprócz słuchania raz lepszych, raz gorszych kazań, my też wykonujemy pewną pracę.
Nie przez przypadek rekolekcje przez jezuitów są na przykład nazywane ćwiczeniami duchowymi. Ja zawsze jak tam jadę, to naprawdę się czuję tak, jakbym trenował przez cały tydzień. Więc chciałbym Was zaprosić do takiego ćwiczenia wdzięczności. W ogóle tych propozycji będzie trochę przez te rekolekcje, ale pierwsze ćwiczenie, do jakiego Was zachęcam, to wdzięczność. Do tego, żebyśmy popatrzyli dzisiaj wieczorem, kiedy już wrócimy wszyscy do domów, na swoją codzienność, na swoje życie, może na ten tydzień, może na dzisiejszy dzień i zastanowili się, za co mogę być Bogu wdzięczny. I starali się patrzeć dość szeroko, szeroko też otwartymi oczami, bo kiedy tak patrzymy, to nagle okazuje się, że tych powodów do wdzięczności jest całkiem sporo. Możemy wtedy zobaczyć, że przez wiele wydarzeń, przez wiele rzeczy, które mogą się wydawać oczywiste, przez wiele relacji, które mamy, jesteśmy w stanie zobaczyć troskę Pana Boga. W tym, że mogłem porozmawiać z przyjacielem, w tym, że, nie wiem, jutro jest sobota, może ktoś się będzie mógł wyspać, dłużej poleżeć w łóżku, w tym, że dzisiaj tuż po było południe i tuż po 12 na przykład wyszło słońce tam, gdzie byłem w Kokotku i naprawdę dostałem nagle sił do tego, żeby pracować i żeby jeszcze coś porobić, a wcześniej szło to jakoś, ale jak po grudzie. Są różne wydarzenia, na które możemy popatrzeć i stwierdzić, że po prostu tak jest. Możemy popatrzeć też, że jest to wyraz troski mojego Boga o mnie, że Pan Bóg sprawił to czy tamto, czy Pan Bóg pozwolił, żebym to czy tamto dzisiaj przeżył, bo się o mnie troszczy, bo chce mi przypomnieć o tym, że jestem dla Niego ważny, że nie jestem niewolnikiem, tylko synem, że nie chce mi nic odbierać, ale cały czas chce mnie obdarowywać, że nie chce mojego nieszczęścia, ale mojego szczęścia, mojej wolności i mojego dobra.